Słuchajcie, jak to zwykle bywa. Przy jedzonku było mega uderzenie ryby, wędka do wody. Zobaczcie, to jest wyjazd normalnie, jedzie. Dobra. Depłem te gówno. Patrzcie, jaka piękna gęś. Jestem znany z tego, że jestem dobrym ornitologiem, co widać na filmach. <laughs> No dobra, wiadomo, żartuję. Ale piękny, przyszedł. Siemanko, witajcie na kanale Jedziemy na Ryby.
Siemanko.
Dzisiaj razem z Patrykiem przyjechaliśmy sobie jak zawsze na przygodę, jakby to miało inaczej wyglądać.
<laughs> Po co ryby łowić?
Jesteśmy na kanale szerokim. Generalnie ja nigdy tu nie byłem, Patryk coś tutaj może chyba więcej powiedzieć.
No jesteśmy nad miejscem, nad którym uczyłem się tak naprawdę wędkarstwa wyczynowego, spławikowego i taka mała nostalgia mi się załączyło, że a Dawid, może byśmy pojechali w takie fajne, dzikie miejsce. No i dziko jest, bo nawet krowy nam stanęły na drodze i to jest wszystko tak samo, jak było kiedyś, bo kiedyś jak tu przyjeżdżaliśmy, to nam z kotłów <laughs> krowy zanęty wyjadały i dalej są te same tematy. Mam nadzieję, że z rybami jest podobnie. Może trafimy.
No, zobaczymy. W każdym razie jest woda naturalna po prostu. Bardzo klimatyczna. Przypomina mi się trochę Anglia. Tak jak widzicie, mamy tutaj taki szerszy kanał. Z drugiej strony są kapelony. No i tu blisko też. Także na pewno będziemy coś próbowali zrobić. Pogruntujemy, nie? Rozrobimy towar.
Tak, no tutaj jest mniej więcej tak, że tutaj mamy spadek, jest długi, głęboki blat i pod drugą stroną jest podobnie i będziemy chcieli pewnie sobie dwie linie zrobić.
Tak, dwie linie i tak jak jesteśmy razem, to jeden będzie sprawdzał krótko, drugi daleko.
No.
I gdzie będą ryby, tam się zakotwiczymy. No i łowimy na metodę, na grubo z peletami, z waftersami, także też nie będziemy tu kombinować. Nie chcemy łowić żadnych skalarów i chipsów, tak?
Nie, nie. Skalarów tu jest masakrycznie dużo, zawsze było i zawsze między tym trafiały się bardzo piękne ryby.
<laughs> No.
Mam nadzieję, że chociaż trafimy piękne ryby.
No. Kto jak nie ty, Patryk? Ktoś musi uszczelić karpia z Barwina, nie?
<laughs> Karpi to nie, ale
<laughs> No. Dobra. Także zaczynamy i jedziemy z tematem.
mieszamy.
Staramy się dzisiaj zapolować troszeczkę poniekąd na taką rybę, która nazywa się lin. Dlatego ja coś mam od siebie. Też do tej naszej mieszanki dodamy suszoną krew. Jest to coś, co mi się zawsze fajnie spisywało w Anglii, gdzie tych ryb było dużo po prostu i fajnie to działało. No jeszcze w Polsce, powiem szczerze, nie miałem żadnych sukcesów z linami, jeżeli chodzi o łowiska niekomercyjne, bo tutaj, no niestety, ciężko jest fajnego linka dopaść. Także jedziemy standardowo, czerwona zanęta. Myślę, że na razie połowa. Chcemy z naszej zanęty zrobić taką zanętę bezpieczną, słodką, fishmealową, dlatego dodajemy zanęty też słodkiej. I żeby ją przyciemnić tak naprawdę, dodajemy zanęty ciemnej. O, pół paczki każdej mniej więcej. I do tego idzie suszona krew. Tego tak dosłownie trochę, bo też nie chcemy z niczym przesadzić.
Na nas dwóch to będzie troszkę tej mieszanki, myślę, wystarczająco. Jakby co, to się dorobi, jak będzie trzeba coś, myślę, pracować tutaj z zanętą. Ale generalnie wydaje nam się, że skoro jest dużo tego śrutu, tych chipsów, to bardziej tu istotny temat to będzie pelet i mamy bardzo dużo kukurydzy. Będziemy nęcić kukurydzą, peletem. Dodatkowo mamy też konopię wygotowaną, tak żeby troszeczkę tych ziaren, fajnych takich kąsków dla tych większych ryb było. No bo zanęta, wiadomo, będzie wabić, ale będzie wabić też te małe karakany. Także tu pelecik Patryk wcześniej przygotował w pracy dzisiaj. Także mamy już namoczony pelecik spongy. A jak wyjdzie, to się uda wam go pokazać. O, że tak to wygląda. Idealnie, Patryk. A jakiś liquid dawałeś, jakiś zapach, coś?
Nie.
Nic, po prostu czysty. Czyścioszek. No dobra, no to ja rozrobię w takim razie zanętę. I przejdziemy do gruntowania tak naprawdę. Tutaj już więcej filozofii nie ma. Mało, a często wody dodamy, tak żeby to się wszystko fajnie napiło, odleżało. No i mamy fajną, bezpieczną, ciemną mieszankę, bo woda jest po prostu czysta. Zobaczcie, to jest ta woda z tego łowiska tutaj. No, po prostu jest przeźroczysta. Będzie rybkę widać już w wodzie, jak będzie podchodzić do nas. O, będzie piękny widok, mam nadzieję.
No to przygotujemy sobie takie szybkie wstępne nęcenie. Myślę, że na start pójdą dwie garści zanęty, garść dwójki spongy, garść kukurydzy, garść, pokaż kotku, co mam w środku, konopi. I to tyle. To wrzucimy. Zobaczymy, będziemy reagować. A, dobra. Nie będę się oszukiwać.
Jeszcze dasz. <laughs>
To moja natura. Dobra, będzie git. I to wynęcę i położymy taki dywan. Myślę, że tutaj spada mi koniec spadu, mam dokładnie 8 sekund, bo tutaj jest bardzo nierówne dno. I trzeba znaleźć po prostu koniec tego kantu, tak jak u nas na Wojnowicach czy na innych żwirowniach. Po prostu nie można łowić na tych fałdach, tylko trzeba łowić już na tym równym blacie. I ja jestem idealnie, jak się kończy ten spadek, to jestem idealnie już na tym prostym, przynajmniej tak się starałem wygruntować. I tam po prostu położę taką plamę. Myślę, że dosyć ciekawska, co prawda bez... No trochę różni się niż kiedyś, jak tutaj przyjeżdżałem, nie ma ochotki Jokersa i nie jest wyciągane, ale będzie, mam nadzieję, że coś się zakręci. Fajny, fajny stół do podjedzenia. Mam nadzieję dla fajniejszych rybek. I zastanawiałem się z Dawidem, jak tutaj zanęcić. W kwestii takiej, że no jest jednak głęboko dosyć, ale doszliśmy do wniosku, że przy zrywaniu tego całkowicie z dołu nie powinno być problemu i nie będzie trzeba tymi wędkami się specjalnie odsuwać, więc zanęcimy sobie tak.
Gdzie Patryk nęci, to mamy spływ, albo raczej podpływ kajakowy, bo pod wiatr płyną, trochę się męczą. Z drugiej strony krowy blokują przejazd i co chwilę ktoś trąbi. <laughs> I my tu w środku będziemy nęcić. No ja może korzystając z okazji też tu poopowiadam troszeczkę. Ja wygruntowałem linię na drugim brzegu przy kapelonach, ale no nie tak blisko jakbym chciał, bo tam niestety jest strasznie nierówno, więc jesteśmy tak jakby na spadzie z drugiej strony. Tak jak tu mamy spad z tej strony, koniec, to tam tak samo. No ale ja w przeciwieństwie do Patryka zanęcę małym koszykiem guru 3, 4 albo 5. Będę bardziej łowił, tak wiecie, improwizował, wpasowywał się. Nie chcę od razu w bankier pójść, zwłaszcza że tutaj zobaczymy u Patryka, co będzie na wabanku. No i tak, mamy zanętę, pelet. Tutaj już widzicie koszyk do nęcenia, to będzie guru basket mały. Tu mamy kukurydzę i tu mamy konopię, którą wczoraj gotowałem razem z pszenicą. Pszenica robi za takie właśnie fajne małe kawałeczki takiego specjala w tym, taka dodatkowa frakcja. Tu będziemy mieszać. No mamy przynęty na razie dużo, bo nie wiem, co będzie skuteczne. Woda, przypony, wędka. Ja się już nie mogę doczekać, żeby tam wejść, Patryk, więc ja już też zaczynam, kurczę.
To zaczynaj, ja jeszcze trochę ponęcę.
Ty nęć, ja też rzucę 3 koszyczki, od razu się na to z metodą wrzucę. Teraz już została najprzyjemniejsza rzecz, przypon. Myślę, że zaczniemy od 14 tutaj. No myślę o leszczykach, myślę o linach, o jakichś płociach nawet, powiedzmy. No generalnie nie spodziewam się niczego jakiegoś wielkiego, dlatego będzie 14. I tu damy sobie, myślę, że na początek coś bardzo widocznego w tej czystej wodzie. Dlatego scelujemy sobie, a weźmiemy żółte Roxy dla odmiany. Też nie całe, bo ono 14 być może wyniesie, ale dwa elementy. To jest to, tak mi się wydaje. Także to tak będziemy przynęty, będziemy sobie generalnie szukać w tym momencie. No, ale tu mamy już to, co najważniejsze, mamy uszykowane. I tu idą przypony, foremka i zanęta z peletem pół na pół i nic więcej.
Patrzcie, jaka piękna gęś. Ja jestem znany z tego, że jestem dobrym ornitologiem, co widać na filmach. <laughs> No dobra, wiadomo, żartuję. Ale piękny, przyszedł. On myśli, że coś dostanie od nas. I szczęśliwie, szczęśliwie w pierwszym rzucie udało się zaciąć rybę. A! Jest krąp. Mały krąp. Także dobrze jest miejsce wygruntowane, jest dobrze posiane, bo jest odpowiedź w rybie. To mnie bardzo cieszy. No teraz będziemy próbować złowić coś, co jest większe niż to.
Nie krąpią.
I przynęta też od razu trafiona, więc zostajemy przy żółtym Roxy. No i co? Poczekamy, aż przypłyną kajaki i powtórzymy rzut. Na pewno zacznę już podawać do koszyka kukurydzę, bo te małe gnojki, za przeproszeniem, będą żarły.
Tam zaraz sobie dony.
Czyli już widzicie, frakcja będzie szła. Zaraz też pelet sobie wyjmę, ósemkę. I tak widzicie, ja wypełniam do tego plastiku, co jest. Wkładam przynętę, to jest taki bardzo fajny sposób. Przynętę wpycham, żeby ona ładnie zapracowała, hak u góry. Wybijam. I to wlatuje do wody. Jeszcze widzicie, jak tak mam u góry, że mi się nie podoba, to poprawiam jeszcze, żeby to dokleić, bo jednak tam z 5 metrów prawie jest, to ma to wszystko dolecieć. O, i jedziemy do wody. Słuchajcie, otacza nas wróg i cały czas mamy mega krąpie. Także ostatnio dużo tych krąpi u mnie jest, no i niestety o, otaczają nas. Patryk, chyba jednak przyjdą zeżreć ci tą zanętę.
Nie. Nie.
Nie dam. Gorzej jak boczek zjedzą.
No już dobre półtorej godziny za nami. No na razie czekamy tak naprawdę na większą rybę. Jakieś tam krąpie łowimy. Szczerze wam powiem, że teraz niestety <laughs> spiął się ten krąpik, jak to zwykle bywa. Także podsumowując, no czekamy, aż się coś ruszy tak naprawdę. W międzyczasie Patryk zaprezentuje, robimy specjały z kanału, czyli bacon and egg, tak zwany. Bekon z jajeczkiem na bułeczce. Bo musimy się posilić,
Kącik kulinarny Dawid.
żeby do wieczora troszeczkę jeszcze tu posiedzieć. W każdym razie na razie są tylko krąpie. Czas na posiłek. Jajeczko. O, perfekcyjne, lekko mięciutkie. Do tego zobacz, idzie warstwa mięska. I płacz, bo to jest naprawdę mega, mega pyszne.
Mniam.
Dobra.
Mniam, mniam.
Słuchajcie, jak to zwykle bywa. Przy jedzonku było mega uderzenie ryby, wędka do wody. Patryk zauważył. I nie wiemy, co tam jest na końcu, bo jest naprawdę jakaś fajna ryba albo coś podpięte.
Hamulec poluźnił.
Ja już tu wszystko poluźniłem, bo ja się już boję.
Pani miała być noc kruka.
Nie będzie.
A tu jest...
Zobaczcie, to jest wyjazd normalnie, jedzie. A my tu w noc kruka 10, ale to zaraz będzie lipa, nie?
No.
Zaraz będzie jakaś lipa, bo zobacz, on już tam jest w tych krzaki, on wie gdzie iść. O nie.
Na kosz wstawaj do góry.
Czekaj, spokojnie. Na razie muszę go namierzyć. Lepiej tu go bardziej tam gdzieś wyciągać. Dobra, wyszedł, nie?
Ale motion.
O ja. No jest na ostrzu noża tak czy siak, bo tam wiesz, czternasteczka też.
Czternasteczka haczyk.
No, delikatnie nam wszystko babę, no przecież krąpie łowimy. Ej, po to mam spektrona, nie?
To nie wiemy, co to jest.
Żeby holować tak.
Ale to nie tutaj.
Dobrze. Chyba karp.
No nie wiem, czy takie małe.
Oj, oj.
Malutki jeszcze.
I to cały czarny taki, nie?
Stojak tu ma, stojak ma.
Dobra, dobra. Ale pięknie w tej wodzie, one przez to, że jest czysta woda, one są takie ciemne te ryby, tak?
To. Ale piękna ryba. A leszcze też takie ciemne.
No. Jo! No to jednak się coś udało dzisiaj.
To.
O.
Zero.
O! Także prezentacja.
Ale
Piękny, dziki, chudy taki karp. No, myślę, że nagroda po tych krąpiach jest naprawdę piękna. Wspaniała ryba, cieszy 100 razy bardziej niż każda złowiona na komercji. Waleczny, piękny. I wypuszczamy. No to wypuszczamy tego pięknego karpiczka. O, mówię, w tej czystej wodzie, ale baja. Uf, uf, uf. Dobra.
niech rośnie i będzie miał 20 kilo.
Tak jest, go tu nikt nie zje, bo przyjdę. Także witajcie po dłuższej chwili, niestety no padało i nie mogliśmy nagrywać i tak w sumie nic się nie działo przez to, że padało. Też schowaliśmy się gdzieś tam chwilę do auta i teraz kończę ja swoje nęcenie tutaj już wieczorne, tak jakby. Podaliśmy sobie, nie wiem, prawie 10 koszyków tam wrzuciłem, słuchajcie. Peletu i kukurydzy, zero zanęty. Patryk też donęcił, bo u niego jest tak generalnie trochę słabiej. Złowił tam parę krąpi i tam nic się nie udało. No, w ogóle jest słabo, bo tak nie można mówić, że u Patryka jest trochę słabiej, bo ja miałem po prostu tylko trochę szczęścia w tym wszystkim. I się udało jednego fuksiarskiego karpia złowić, bo to tak trzeba określić, bo tu nie ma tak, że wjechały, że się coś dzieje. Po prostu się udało. I teraz wracamy. Do wieczorka będziemy łowić. Na noc raczej nie zostaniemy, bo rano to jutro są zawody, więc nie możemy zostać na noc, bo jest komunikat wywieszony, także tyle tak naprawdę. I spróbujemy jeszcze coś złowić. Kurczę, mamy nadzieję. Mamy nadzieję. Myślę, że pora jest dobra, przestało padać. Fajnie by było, jakby jakieś rybki w końcu się zaczęły meldować i żeby były trochę większe niż te chipsy. Jezu, Patryka ryba życia w końcu. Brawo. Dobra. Aaaa! Aaaa! Depłem te gówno.
<laughs> No, także do dywanu przyszły łopaty, miał być trochę większy. Jest taki, ale jest.
Ale już jest piękny. Ładnie zaprezentuj, ładnie, nie tam go tak trzymasz, on wygląda mizernie.
No, ale nie chcę tu mi się O, tak. No co tu prezentować, jak to pół kilo nie ma?
O, no pięknie.
No, ale po donęceniu przyszedł. No, niech będzie, że jest.
W końcu, brawo.
Karpia już i tak nie przebije, więc jest git.
No ale jest git.
Po wyczekany. Po 25 minutach 400 gram. Jeszcze 3 dni i cię dogonię.
Co, na co? Na Monstera poszedł?
Ta, na monsterka.
Czy na Krakena?
Założyłem coś niejaskrawego, bo jak było tylko coś jaskrawego, to krąpie robiły bu, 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 a już nie robią przynajmniej, więc jest dobrze.
No i tak niestety, kurczę, bo w krzaki mi wpłynął, o. Niestety no cały czas <laughs> są te krąpiki. Tak się robi już późno. Kurczę, chyba nie wiem, czy będzie dźwięk, ale... O, taki piękny.
Cześć, no z racji, że dopadł nas kolejny raz deszcz, to no musimy się zwijać. Poza tym, że poza tym epickim karpiem <laughs> Dawida i milionem komarów, które nas po prostu pożerają, to nie wydarzyło się nic epickiego. No i poza jeszcze oczywiście krowami. Tak naprawdę ten jeden leszczyk u mnie, no zaczął i zakończył temat. U Dawida ten jeden karp zaczął i zakończył temat, więc my też spadamy do domu. Myślę, że wrócimy tutaj jeszcze nie raz, bo woda jest naprawdę urokliwa. Dawidowi myślę, że się spodobała. Tylko no nie, mieliśmy trochę no unlucky po prostu. No nie trafiliśmy kompletnie w rybki i chyba dzisiaj w ich gusta. No ale karpik to
Ale ja ci powiem, że ja ostatnio tak już z miesiąc komarów nie widziałem. Nie wiem, nie ma ich przynajmniej u mnie, a tutaj jest cała chmara. Myślę, że do tego krowiego gówna lecą.
tak, no. Ja myślę, że tłuścioszka zobaczyły i lecą do mnie, ale
<laughs> Nie, w gruncie rzeczy przyjedziemy tu jesienią na klasyk. Połowić klasykiem. Jest głęboko, jest fajnie, rybki tu będą, tak podejrzewam.
tak, na pewno.
Byle nie były tylko te znowu chipsy. Bo dzisiaj gdyby nie karp, to bym drugi raz łowił tylko krąpie, także słabo.
No ja złowiłem tylko i aż leszczyka i parę krąpi, a jak założyłem robaki, to się okazało, że tych krąpi jest miliard. No jest... No zawsze tutaj nie było nigdy jakoś mega łatwo, ale nie było chyba tak źle. No ale to tylko ryby i raz się trafi lepiej, raz się trafi gorzej. Mam nadzieję, że następnym razem trafimy lepiej i do zoba.
Nie zamulamy, spadamy. Cześć!
Cześć!